No hello, dzisiaj to ja będę prowadzić odcinek kociego vloga, albo tak, bo w tym roku jeszcze nie miałam swoich 5 minut, dlatego teraz ja będę mieć. Habi! O Boże, uciekam.
Hej, dzisiaj Was zapraszam na takie krótkie jakby podsumowanie tego roku. Ponieważ chciałabym powiedzieć, co mniej więcej się wydarzyło w tym roku, a na końcu zobaczycie, jak właśnie z całą tutaj ekipą odliczamy do nowego roku. Więc zapraszam. Zacznijmy od pierwszego. Założyłam Instagrama, z czego jestem naprawdę zadowolona z tego wyboru. Wybiło mi 100 subskrypcji na moim kanale, za co jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna wszystkim moim subskrybentom. Na moim Instagramie w ciągu kilku miesięcy wybiliście ponad 300 obserwujących. I naprawdę nie wiem, jak to się stało, ponieważ na YouTubie 3 lata tutaj jestem i dopiero teraz jakby wbiłam to 100 subskrypcji, a na Instagramie jakby kilka miesięcy jestem i od razu mam 300 obserwacji, co jest naprawdę wow i również za to bardzo dziękuję. Do naszej ekipy dołączyło dużo nowych osóbek i dużo nowych twarzy zobaczyliście między innymi właśnie w naszych odcinkach. Również dzięki Instagramowi nawiązałam dużo nowych znajomości. Znacznie poprawiła się jakość moich filmików i ogólnie wszystkiego, co z nimi związanego, typu na przykład montażem. Ponieważ pamiętam jeszcze czasy, kiedy w ogóle nie montowałam odcinków, czego teraz żałuję, bo by mogło o wiele lepiej wyjść, nawet mimo tego, że pomysły na te odcinki wcale nie były najlepsze. W tym roku również spełniło się dużo moich marzeń, ponieważ na przykład kupiłam sobie, dostałam Neferę, wybiło mi na kanale 100 subskrypcji, założyłam Instagrama oraz pojechałam pierwszy raz w życiu za granicę. W tym roku również moi rodzice stwierdzili, że w końcu jestem wystarczająco dużo na to, żeby obejrzeć Harry'ego Pottera, więc obejrzałam całego Harry'ego Pottera. Chłe, chłe. Mimo że moim zdaniem wcale te odcinki nie są aż takie straszne, mimo że jednak jest taka nutka strachu. Bądź co bądź, w końcu trochę bitek tam było. A teraz chciałabym Was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama, link macie na moim banerze na YouTubie oraz w kartce informacja na moim kanale oraz zawsze w opisie podaję nazwę do swojego Instagrama, więc jeżeli macie Instagrama, to wystarczy skopiować tą nazwę albo sobie gdzieś ją przepisać i po prostu mnie wyszukać na Instagramie. Więc teraz jeszcze Wam przedstawimy szybko nowe jakby twarzyczki w naszej ekipie. No i przechodzimy już do odliczania do nowego roku.
Nie wnikajcie, jak wiecie, w naszym świecie lalek czas inaczej płynie.
Pierwszą lalką jest Nefera the Nile z serii Basic. Drugą jest Frankenstein z serii Podwodna Straszy Przygoda. Howlin' Wolf. Madeline Hatter z serii Basic Ever After High. Rebecca Steam z serii Dead or Triad Monster High. Wolny Moe. Castafire.
I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Szczęśliwego nowego roku!
Wow, Bi! Ona mnie przygniotła! O! Abi!
Jej, ja też chcę się bawić! Uuu! A więc tak, wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku i żeby ten przeklęty koronawirus się skończył.
Odcinek sylwestrowy Rodzinki Crazy Dollków i serialu pojawi się w przyszłym roku za tydzień. No a my się z Wami żegnamy. To był ostatni odcinek tego w tym oto roku. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi, komentujcie i lajkujcie. Mrał, no i wchodźcie na naszego Instagrama, nazwę macie w opisie. No i do zobaczenia w nowym roku.
Pa, pa!